To już trzecia jesień, jak jestem sama. Tak żółto nigdy nie było. Listek, listek. Stówa? Nie, listek. Listek do listka i będzie walizka. Walizka pełna liści. Tak. Wyjadę pociągiem. Może wtedy uda mi się zapomnieć Tadeusza. Ach, Tadeusz! Lajdak! Klamca! Przekonany, że ma dużo wdzięku.
Przekonany, że ma dużo wdzięku? Stefanio, czyżbyś mówiła o mnie?
Tadeusz, ale co ty tu? Ale w jaki sposób? Dlaczego i gdzie?
Ojej, ojej, jeszcze nie wiem, o co pytasz, a już nie wiem, co mam odpowiedzieć.
Tadeusz, nie było cię tak długo!
Parę dni.
3 lata!
Parę dni z hakiem. Daj coś do picia.
Tadeusz, bez słowa wyszedłeś! Bez słowa cię nie było! A teraz po prostu wracasz i mówisz?
No nie mówię, że nie.
Ale ja się martwiłam! Ja nie wiedziałam, czy ty zginąłeś, czy cię porwano, czy zdałeś na studia.
Dziecino, świat mnie połknął, wymemłał i wypluł.
No, to nieźle cię wymemlał, nieźle. I nieźle cię wypluł. I po co ty wróciłeś? Po co ty wróciłeś, Tadeusz?
Powiedzieć ci całą prawdę?
No powiedz prawdę, powiedz.
No bo jesteś mi droższa niż wszystkie pieniądze świata.
A gdzie tu prawda?
Między wszystkie a świata.
Co? Skończyły się pieniądze, tak? Skończyły się pieniądze i Tadeusz wraca do domu. Wiesz co, ja cię nie chcę więcej widzieć. Ja cię nie chcę widzieć! A jak będziesz kiedyś tędy przejeżdżał, to bardzo cię proszę, włóż maskę na twarz.
Nie! Nie! Stefanio, nie! Nie możesz mnie wyrzucić! Nie możesz! Jak mnie wyrzucisz, to razem z tą rurką! A to nie jest od kaloryfera. Jak mnie wyrzucisz, to razem z tą nogą!
Ha! Myślisz, że pozwolę ci zostać?
Dziękuję, nie śmiałem prosić, daj coś do picia.
Wynoś się z mojego domu, ja cię nie chcę widzieć!
Ale Stefanio, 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 Stefanio! Daj mi powiedzieć całą prawdę!
I tak ci nie uwierzę. Mów.
No bo to było tak, no. Wyszłem po zapałki, spotkałem dziewczynę, to z nią poszłem, no.
No ale nawet nie zadzwoniłeś, nie napisałeś, no.
Ale po co, było ładniejsza od ciebie?
Jak ty możesz mnie tak ranić?
No sorry, no miałaś nie uwierzyć.
Przecież gdybym wiedział, że uwierzysz, to bym powiedział na przykład, że porwali mnie kosmici.
Co ty mówisz, porwali cię kosmici? Tadeusz, kto cię porwał? Kosmici cię porwali?
Tak.
Boże!
Porwali mnie kosmici.
Nie!
Przez 3 lata robili na mnie eksperymenty genetyczne.
Eksperymenty genetyczne?
Tak, mam trójkę dzieci pod Warszawą.
Przepraszam, Tadeusz, ty chcesz, żebym ja w UFO uwierzyła?
Jakby się dało.
Kłamiesz, Tadeusz, ale robisz to z takim wdziękiem, że ja nie mogę cię tak zwyczajnie wyrzucić. Więc zostań. W środę przychodzi pan Mietek, to cię zrzucimy ze schodów.
Co? Ale Stefanio! Nie możesz mnie tak wyrzucić! Nie możesz! Nie możesz! Nie możesz, Stefanio!